Siemano gitaro. Widzowie, jutro będę robić live. Prawdopodobnie o 20 odbędzie się live z jednego koncertu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, z jakiego koncertu, to zapraszam was jutro o 20 na live'a. Prawdopodobnie albo rozpocznie się live o 20, albo przed 20. To się okaże, kiedy się rozpocznie ten koncert, więc do zobaczenia jutro. Jakby co, jestem w Gdańsku i jest naprawdę mega. Do zobaczenia.